MotorMind to sklep motocyklowy z największym wyborem w Wielkopolsce.
Historia marki M V Agusta sięga początków dwudziestego wieku. To właśnie wtedy Giovanni Agusta założył przedsiębiorstwo produkujące samoloty. Pierwszy samolot Agusty powstał cztery lata po maszynie braci Wright. Przedsiębiorstwo prosperowało świetnie, przedsiębiorstwo produkowało samoloty w czasie pierwszej wojny światowej, jak również w czasie drugiej. Jak łatwo się domyślić, w czterdziestym piątym roku koniunktura na wojskowe samoloty się skończyła. Agusta musiała zmienić profil i to właśnie w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku założono M V Agusta, Meccanica Verghera Agusta, która zaczęła produkować motocykle. Motocykle sportowe, motocykle nietuzinkowe, motocykle budowane po to, żeby wygrywać. Jak zawsze wśród Włochów było tam mnóstwo pasji, mnóstwo emocji i mnóstwo nietypowych rozwiązań. Natomiast czy da się opisać historię takiej marki w krótkim filmie? Nie. Natomiast byłby to na pewno świetny scenariusz na film hollywoodzki, który by się świetnie sprzedawał. My natomiast mieliśmy okazję przekonać się, ile emocji tkwi w motocyklu M V Agusta Enduro Veloce. Motocykl mogłoby się wydawać, który do oferty Agusty nie pasuje. W ofercie Agusty znajdziecie, e, już maszyny, które są drogowe, znajdziecie, znajdziecie niesamowite nakedy, znajdziecie bardzo ciekawe motocykle sportowe, znajdziecie również stricte sportowy motocykl turystyczny. Agusta ma swoje korzenie w enduro. To jest motocykl, który jest takim rasowym, e, turystycznym enduro.
opartym o trochę nietypowy silnik. Ten silnik, który tutaj jest, to jest trzycylindrowa rzędówka o pojemności dziewięćset trzydziestu jeden centymetrów sześciennych, generująca sto dwadzieścia cztery konie mechaniczne. Jest to rozwinięcie silników znanych z wcześniejszych modeli, takich jak na przykład M osiemset Brutale. To nie jest kopia silnika, którego, który Agusta obecnie montuje w innych modelach. Jest to rozwinięcie starej jednostki. Silnik o bardzo dobrej charakterystyce, świetnie jadący z dołu, z bardzo dużym, bardzo płaskim momentem, ale tak naprawdę to, co sprawia, że ten silnik pozostaje w pamięci, to jest wspaniały dźwięk silnika. To jest najlepiej brzmiący motocykl w tegorocznym zestawieniu i co ciekawe, to jest najlepiej brzmiący motocykl mimo całkowicie seryjnego układu wydechowego. Nie mamy tutaj akcesoryjnego Akrapowicza, nie mamy tutaj, nie wiem, włoskiego termosu, który wszyscy miłośnicy włoskiej motoryzacji znają i lubią. Mamy tutaj seryjny układ wydechowy, który sprawia, że chcemy tym motocyklem przyspieszać. Każde wyjście z zakrętu sprawia, że chcesz odwinąć do końca tylko po to, żeby móc słuchać, jak ten silnik gada. Co mamy tutaj jeszcze? Mamy oczywiście świetny układ hamulcowy sygnowany Brembo. Mamy w pełni regulowane zawieszenie Sasha, które pozwoli dopasować charakterystykę zawieszenia do naszych potrzeb. Mamy duże koło z przodu. To jest oczywiście coś, co na asfalcie zawsze będzie odrobinę na minus i będzie pomagało po zjechaniu z asfaltu. Tutaj oczywiście zmiana opon sprawi, że będziemy mogli, będziemy mogli wykorzystać potencjał tego motocykla w każdych warunkach. Jest rozbudowana elektronika, która pozwoli nam dopasować kontrolę trakcji, ustawienie A B S-u
Map. Widzisz? Jedziesz? O, jak go odpalisz,
Odpal.
tu masz Touring, Offroad, Custom All Terrain.
Zostaw, zostaw touring. Zostaw touring, offroad zrobimy później.
do tego, gdzie się poruszamy, aby całkowicie wykorzystać możliwości trakcyjne. Oczywiście to zawieszenie z bardzo dużym skokiem sprawia, że ten motocykl nigdy nie będzie na asfalcie jeździł tak świetnie jak motocykle stricte drogowe. To jest rzecz całkowicie normalna. Natomiast w swojej kategorii, czyli turystycznego enduro, naprawdę jeździ bardzo, bardzo dobrze, ale podłupcie w zawieszeniu. Tutaj dużo zależy od tego, jak je ustawicie, bo bardzo łatwo na przykład ustawiając zbyt niskie settingi na dobiciu, odbiciu sprawić, że ten motocykl będzie wydawał się zbyt kanapowaty, a on naprawdę chce szybko i zwinnie jeździć.
Co jeszcze? Mamy tutaj akcesoryjne kufry, które Agusta oferuje. Aluminiowe, pozwalające się spakować. Mamy tablet, mamy dla każdego fana turystyki, mamy również poprzeczkę, aby przypiąć nawigację, aby przypiąć telefon. Mamy system connectivity, który pozwoli nam połączyć smartfona z, z motocyklem. Mamy oświetlenie LEDowe. Tutaj naprawdę nie, nie zaskakuje to, że ten motocykl posiada wszystko, co współczesna, nowoczesna maszyna tej klasy powinna mieć. To, co zaskakuje, to jest właśnie ta kombinacja bardzo sportowo brzmiącego silnika, takiego, który bardzo chętnie wchodzi na obroty, który lubi być kręcony, umieszczona w motocyklu tego segmentu. Kiedy je-, kiedy wiozłem tutaj ten motocykl na testy, nie spodziewałem się, że będzie aż tak dużo frajdy sprawiał na asfalcie. Tymczasem było inaczej. Jeżeli chodzi o stylistykę, jeżeli chodzi o wygląd, to warto zauważyć, że motocykl dla wielu fanów będzie, no, tą historię każdy zna. Kiedy Agusta zaprezentowała prototyp tego motocykla, to oczywiście nawiązała do Lucky Explorera, do Dakarówki z lat dziewięćdziesiątych, które jeździły, które startowały i ten motocykl również można zakupić w wersji L X P, która nawiązuje do Lucky Explorera. Czy ten motocykl nadaje się na turystykę? Dużo osób wychodzi z założenia, że motocykle segmentu turystyczne enduro nadają się tylko i wyłącznie, są, są odpowiedzią na potrzeby ludzi, którzy chcą zjeżdżać z asfaltu. A jeżeli chcą jeździć po asfalcie, to taki motocykl nadaje się średnio, co nie jest prawdą. Na asfalcie, na drogowych oponach takie motocykle również bardzo dobrze jeżdżą i Agusta też dobrze jeździ. Ma wygodną, odprężoną pozycję. Siedzimy wyprostowani, ten motocykl nie męczy na dłuższej trasie. Daje bardzo dobrą ochronę przed wiatrem. Ten motocykl naprawdę świetnie sprawdzi się dla kogoś, kto chce zapakować kufry, chce zapakować na przykład również drugą osobę, jeszcze może jakiś kufer centralny, jeszcze jakąś rolkę i chce ruszyć, eksplorować drogi każdej jakości. Przy tej mocy silnika sto dwadzieścia pięć koni sprawi, że nie zmęczycie się na autostradzie, nie zmęczycie się na bocznych drogach. Również nie będzie problemu z tym, żeby zjechać z asfaltu. Wspomniałem o tym, że istnieje również wyższa wersja tego motocykla, czyli model L X P, Lucky Explorer, jest nawiązaniem do tego. Tamten motocykl ma odrobinę inne zawieszenie, ale przede wszystkim na baku znajdziecie również podpis, podpis Huberta Auriola, dawnego motocyklisty dakarowca, który startował tym motocyklem w latach dziewięćdziesiątych. Co na koniec? Cena. Cena, bo cena zawsze jest tym, co jest ważne. Motocykl kosztuje około osiemdziesiąt pięć tysięcy złotych i za te pieniądze, za tą cenę dostajecie naprawdę bardzo, bardzo dużo włoskich emocji. Wydaje mi się, że jest to cena, która jest skrojona całkiem okej. Zatem odwiedzajcie salony Agusty, przejedźcie się, przekonajcie się sami, jak ten motocykl jeździ, a tymczasem ja kończę i do zobaczenia. Dawid, redakcja Motovoyager, trzymajcie się, cześć.
Pozdrawiamy ekipę Motovoyagera.
I wszystkich oglądających.
Ekipa pozdrawia też Was.
Dzięki.
Dzięki.